Krótko mówiąc, rozpieprzyć wszystko, za przeproszeniem, rozpieprzyć od młodych i nie tu, ale niestety na zachodzie.
Właśnie piłka tak może nas połączyć jako naród, taki zwaśniony.
Nie, nie da rady.
Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w Warszawie nie widać żadnej polskiej flagi z tym związanej. Dlaczego? Bo oczekiwania względem polskiej reprezentacji jeszcze nigdy chyba w historii nie były tak niskie. Mimo tego w kanale Zero postanowiliśmy sprawdzić, jakie szanse typują dla polskiej reprezentacji polscy kibice. Zobaczymy.
Kibicujemy, wspieramy, ale też jestem realistą, no. I będzie ciężko, będzie ciężko. Chociaż Holandia
Myślisz, że jakie szanse mamy?
na drugie miejsce w grupie.
Może wyjście z grupy.
O, super. To super, to bardzo pozytywnie. W takim razie gramy z Francją, Austrią i Holandią. Czy któryś z tych meczy będzie wygrany?
Z Francją, tak czuję.
Tak? Z mistrzami, wicemistrzami świata.
Tak, tak, tak. No w końcu wiadomo, mamy taką, e, taką potęgę <laughs> w naszej drużynie, że na pewno z Francją. Do boju, Polsko.
All right, man, go Poland. Do boju Polska.
Szanse Polski na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery według pana?
Zerowe.
Zerowe?
Zerowe, tak jak, tak jak zawsze.
Tak jak, ale tutaj wszyscy mówią, że może szansa na wyjście z grupy nawet.
Chyba nie. Nawet lewy nie pomoże. Nasza reprezentacja się skończyła za czasów Piechniczka. To był ostatni trener, który potrafił wyprowadzić Polskę, a w tej chwili nie mamy żadnych szans.
Kanał Zero na tak czy na nie?
Jak najbardziej tak.
A, dobra.
Bardzo, bardzo lubię, oglądam i polecam wszystkim.
Mam takie pytanie co do szans Polski na Euro.
No myślę, że są znikome, niskie, ale wierzyć trzeba i, i liczę, że chłopaki powalczą. Pozdrawiam Przemka Rudzkiego.
Manchester City. No ja tam pracuję, widzę, obserwuję ich czasami.
Ale jako trener czy gdzieś tam?
Nie, nie, ja tam sobie na kuchni pracuję. Rozmawiam nieraz z chłopakami i ja do nich nawet mówię. Czemu się nie kiwacie? Czemu staracie się y, cały czas tylko klepka, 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 klepka?
Pan gotuje dla pierwszego zespołu też?
Nie, wie pan co, ja jestem tam bardziej taki y, pomocnik.
Okej, ale pan widzi na przykład, co je taki Haaland. To on dużo na przykład?
Y, Oni bardzo zdrowo jedzą, oni czasami y, zamawiają sobie prywatnie, y, przyjeżdża pan i prywatnie y, zamawiają sobie jakieś chude mięsko.
Je, jak mam dwa metry prawie? Jakie szanse typujecie dla polskiej reprezentacji?
No mi się wydaje, że są bardzo potężne. Polska w szczycie, będzie, będzie dobrze, tak?
Tak?
Trzeba wierzyć w swój kraj.
Które miejsce w grupie?
Pierwsze, pierwsze. Albo pod Francją, drugie.
Dobra, a ty co sądzisz o meczu otwarcia z Holandią?
O kurwa, nie wiem. Nie wiem, jak dla mnie myślę, że drugie miejsce, no to jest szansa na drugie miejsce.
Z tego co wiem, to chyba mamy osiem wygranych pod rząd, tak jest maksymalnie.
Tak.
Zapowiada się ciekawie. Jestem za, za naszymi, jestem za Polską jak najbardziej. Jeżeli nie będzie tak jak w dwa tysiące szesnastym, to myślę, że tak. Myślę, że mamy spore szanse, spore szanse.
W dwa tysiące szesnastym nam całkiem nieźle poszło.
Tak, ale tam była taka bramka, nie? Chyba.
Po ostatnich wieściach to marne.
No właśnie, bo zagramy bez Roberta Lewandowskiego.
Może to i dobrze.
No właśnie.
No, No, zobaczymy.
Czyli to dobrze.
Może tak, bo ostatnio się nie popisywał.
Czyli pani twierdzi, że takie, nie wiem, może nawet półfinał na przykład.
E, nie, za wysoko. Niech wygrają te dwa pierwsze, to już będzie okej. Ja zawsze, za sportem zawsze pozytywnie. Czy na tak, czy na tak, czy siak, ale zawsze pozytywnie.
Ciężko powiedzieć, ale są.
Jakieś są szanse?
Są.
Dobra, gramy bez Lewandowskiego, bez naszego kapitana, najlepszego strzelca w historii.
Szansa dla młodych.
Szanse polskiej reprezentacji na Euro.
Zależy szczerze.
Od czego?
No tego, ile Mbappe nam goli strzeli.
Ale w skali mogę od jeden do dziesięciu?
Tak, możesz.
No to takie sześć.
Okej.
Żeby nie było pięć, żeby nie było poniżej, ale tak, <laughs> żeby nie było źle.
Dobra, czyli sześć to jest takie wyjście z grupy na drugim miejscu.
No.
To jest tak, Mbappe, kontuzja, Robert Lewandowski tam wjeżdża w niego z ślizgiem. No i na ogół, no to jak Mbappe będzie leżał, no to wiesz, Krychowiak wjeżdża na boisko.
Ale Krychowiak nie zagra.
Dlaczego?
Nie jest powołany.
Okej, słabo.
Tak, ciężko?
Tak mi się wydaje, że bardzo słabo.
No, reprezentacje te przeciwne są rzeczywiście bardzo mocne.
No, no, raczej tak, no. Bo no, nasi to tak aż dobrzy nie są niestety. Wiem, że nam trochę tam szło, bo ja oglądałem ostatnio, ale to już nie pamiętam jak to szło, że szło średnio. Ale no kibicujemy, tak? Oby jak najlepiej.
Co sądzisz o tym, że Robert Lewandowski nie zagra w pierwszym meczu? Czy to dobrze, czy źle?
A nie zagra?
Nie zagra.
No wydaje mi się, że to, jeżeli to prawda, to to źle. Jest to nasz najlepszy zawodnik.
To jest szansa dla młodych, wiesz.
Ale no, jakby no nie wiem, wydaje mi się, że z tą piłką to Lewandowski wywozi.
O Boże, no szanse na... Nie wiem, czy byśmy z grupy wyszli, tak szczerze. Wydaje mi się, że raczej nie ma szans na wyjście z grupy.
No dobra, takim jesteś pesymistą raczej.
No, no gramy jak gramy, no nie, nie, nie gramy jakoś dobrej piłki. No myślę, że z Austrią jedyny mamy szansę na zwycięstwo, no z Holandią raczej, raczej przegramy. No z Francją to na pewno nie mamy szans, no bo tam teraz jest topka skład, no ale tak to raczej myślę, że trzecie, może czwarte miejsce, nie?
A ta absencja Roberta Lewandowskiego, plus czy minus?
No na pewno minus, na pewno minus, no. Wydaje mi się, że on jest jednym z lepszych zawodników naszej reprezentacji, ale no na minus, no bo coś tam gra, no myślę, że dużo by pomógł, jakby grał, no ale no niestety, no jest jak jest.
Ja uważam, że tylko Polska. Jestem patriotą i wspieram bardzo Polskę. Wierzę w to, że wygramy. No i tutaj nie ma innej opcji. Jakby mamy Szczęsnego, mamy bardzo dobrą reprezentację. Uważam, że mamy bardzo duże szanse.
I predykcje na pierwszy mecz? Z Holandią.
No Polska. dwa zero.
Szanse polskiej reprezentacji na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt procent?
Tak.
Że się uda albo nie uda?
Że się uda.
Okej. Czyli myślisz, że co, że takie drugie miejsce jest w naszym zasięgu?
Drugie miejsce takie w zasięgu naszym.
A co sądzisz o tym, że Robert Lewandowski nie zagra?
Szkoda, że nie gra, bo mamy przewagę tak to z nim zawsze, ale bez niego będzie ciężko.
Bardzo się cieszę, że tak doceniasz naszego kapitana.
Doceniam, doceniam. Coś potrafi.
Pytamy o szansę Polaków na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Zerowe.
Zerowe?
Nie, wygrali.
No, serce mówi, że wyjdziemy z grupy, ale umysł tak średnio, więc zobaczymy.
No dobra, wiesz, mecz otwarcia z Holandią.
No bez lewego chyba jest, więc, więc no nie wiem, czy sobie poradzimy, ale zobaczymy, zobaczymy, liczymy na najlepsze, tak?
Bez lewego.
Ja osobiście y, nie oglądam za dużo piłki nożnej, ale oczywiście sercem za Polską jestem, ale uważam tak jak kolega, że bez lewego może być ciężko w Holand- z Holandią. No ale na pewno sobie poradzimy, bo to...
Dobra, a ty, a ty jak myślisz?
Znaczy no ja też sercem za Polską, ale może być ciężko ogólnie wyjść z grupy. Myślę, że wszystkie mecze będą ciężkie po prostu.
Szanse Polski na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Wrócą.
Wrócą do domu, ale na tarczy.
Oczywiście, no na tarczy, na tarczy.
Ćwierćfinał będzie.
Ale tak, na którym miejscu z grupy wyjdziemy?
Na drugim.
Okej, czyli podejrzewam, że za Francją.
Tak. Dobrze ostatnio grają, może czas najwyższy.
Marne.
Dlaczego?
Szanse. No znamy już naszą reprezentację raczej troszkę.
Gramy dziś, gramy bez Roberta Lewandowskiego, może to coś odmieni, może właśnie na plus.
Oby tak było. Tego sobie życzymy.
Dobrze, czyli, Czyli rozumiem, że pani jest realistką, ale jednak z lekką nadzieją.
Tak, troszkę jednak tak.
Dobrze. No to do boju Polsko.
Do boju Polsko.
To trzymamy kciuki, tak? Oczywiście.
Do ćwierćfinału dojdziemy, ale to jest już inna kwestia.
Ale to i tak wysoko cenisz nas, skoro wyjdziemy z grupy.
<laughs> Powiem tak, może wyjdziemy. Na mundialu się udało. Może tak to ujmę.
Będzie finał.
Naprawdę?
Na pewno, będzie finał. Wychodzimy z grupy, drugie miejsce.
Dobra.
Rozwalamy wszystkich, finał z Portugalią i wygrywamy.
A kto najlepszym strzelcem?
Eee, kurde, ciężkie pytanie. Nie wiem, Szymański niech będzie.
Ale Damian czy Sebastian?
Sebastian.
Założyłem się z kolegą, że wyjdą z grupy. Liczę, że wyjdą.
A o co się założyłeś?
pięćdziesiąt złotych. Bo czasami naszej kadrze idzie lepiej bez Lewandowskiego niż z nim. Więc zakładam, że różnie lubią grać. Jak teraz są mecze spotkaniowe, to się tak lubili pocić i kontuzji podostawali, ale no na Euro zazwyczaj to wychodzi tak średnio im.
Szanse? Nie ma szans, żadnych szans Polska.
No liczę na chłopaków. Liczę, liczę, że dadzą radę, ale nie spodziewam się jakichś cudów. Mam nadzieję, że dadzą z siebie wszystko.
Szanse Polski na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Wysokie.
O!
Wysokie. Jestem dumny z naszej reprezentacji narodowej i wierzę, wierzę tym razem może się uda.
Czarno to widzę.
Dlaczego?
No bo nie mamy składu. Lewandowski jeszcze wypadł.
No.
No.
Myślę, że zawsze byłem optymistą, a tym razem nie bardzo.
Czyli pan się podłącza pod to narodowy, na ten narodowy brak oczekiwań względem naszej reprezentacji na te euro.
Ja wiem, czy to jest brak oczekiwań. Po prostu trzeba realnie patrzeć na to, jaki skład mamy.
No i ciężką grupę dosyć, to prawda.
Grupa jest straszna.
No z Turcją to był fart, bo w ostatniej minucie żeśmy strzelili drugą bramkę. Francuzi, także tak. Oni są zawsze mocni, tak.
Nie no, Francja to już przeszłość.
Tak.